Zaraz będziemy furmanę wyprzedzać. O! Ale wariacik poszedł! <laughs> Za oknem swojsko, jak widzicie, jakieś kurki, kurniki i inne tam dziwolągi. Myśleliście, że chłopaki co robią? Dupki fotografują, a taki mają ładny widok, ja nie wiem. Biorą się za to zdjęcie jak pies za jeża.
Ale muszę ustawić samowyzwalacz. 3, 2, 1!
Fajnie, że...
3, 2, 1!
Nie?
Ja myślę, że skoczyliśmy na 1, a nie na 0.
Dobra. Zbieramy się.
Nie nagrało się, a było naprawdę pięknie. Nie zachęcam, siedźcie dalej w domu, a ja sobie będę jeździł i zwiedzał. Bo warto. Zatrzymał się już.
No nie.
I jak myślisz, dobre by tu było lanie?
Ja bym się pospacerował po takim fajnym wąwozie, co to na to?
O kur...
Jakieś ścieżki?
Nie, no tu chyba jedziemy, że tutaj właśnie będziemy gdzieś szli.
Ładnie jest.
No nie, można tu lać? Pawełku? Podoba.
Pytasz dzika, czy sra w lesie?
No i to jest cały Pablo.
Ale na rowerze już jeździć nie ma.
No to czemu można... Zobacz, znaczek, że rower jednak fotografować można, ale...
O, Pawełek, proszę bardzo, po schodkach nas prowadzi. O. Co?
Ej, kurde. Taka nowoczesność na Rumunii.
<laughs> Nie. Jak nie wiesz? To jest...
Damy radę. Śpimy za tamtą górką. Po drodze musimy jeszcze przebić się kajakami przez rzekę. To jeszcze nie była na oko, pamiętamy.
Polska to ja.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats.
Bo ogólnie ta laska po prostu
Tylko ona przez przypadek wpadła na niego, przez to, że one się poznały.
To zajebiste, co?
A.
To.
No, my tu nagraliśmy film,
No. Tak?
I dalej nagrywamy.
jak w Rumunii dopasowują szlaki.
<laughs>
Proszę bardzo.
No i super. Ja to chyba sobie zdjęcie tu
Idealnie na... Jestem kopciuszkiem, bo patrz, to jest na mojego buta centralnie.
Kopciuszek rumuński?
To ten bucik stracony.
Dziewczyny, ocencie! Znajdziecie takiego buta, to jesteście szczęściarami.
Tak się po prostu
Wielka Rumunia pochyla.
Dziewczyny ciągną w dół niestety. No i wykrakałeś, <laughs> powiem tak, wykrakałeś.
No to byśmy tylko bezpiecznie zeszli, nie? Idziemy po schodach teraz.
No, po schodach było dobrze, ty nie chciałeś, więc se spróbujesz teraz jak jest inaczej.
Teraz będzie się czego złapać.
No to jest właśnie ta.
jakby...
Tak, tylko dlatego, żeby ją od tyłu przejść, nie?
No.
No, wyście zrobiły do tego ideologię.
Swoją jakieś głupoty.
Polecam przodem do stołu.
Co poleca Magda Gessler?
Nie wiadomo, ja bym poleciła steka.
Leć! I poleciałem. A nic nie planuję.
A nie.
Spartan!
Zobaczcie, lecę z taką cwaniarą z daszkiem. Wymiacho, a tutaj co? Ale pedały, widzieliście, machać.
Jedną do domu, jedną wujowi.
On ci chciał siatkę dać. Ty, ale masz ten.
Pan mnie polubił, pan wiesz, Natalka dobra, nie?
To ja jeszcze trzy.
Już nie ma takiej ilości. Blondyneczka przyszła, chciała dwie butle i niestety już zabrakło. O, ła. Jest, udało się zrobić. Dobry biznes na sokach. Że te soki tak idą. Zwykłe soki, bo tu alkohol. Ja pierdzielę, dzisiaj jak odpierdzieleni jadą. Hello! Fajna familia. No. Aj, nie wiem, czy zdążyłem. Rumuńska marka Dacia była. Czemu znowu stoimy? Paweł, czemu ty znowu stoisz? A, dobra, rowerzysta. Ja pierdzielę, no w którą on pojechał? Robi mi na złość, ale bardzo fajne miasto. Zaraz wam pokażę. Samo jak ty, miasto moje, a w nim.
Naucz się tych dwóch radosnych słów. Hakuna Matata, Hakuna Matata, Timon i Pumba.
I po co? Kurwa, nie super. <laughs> Fajne, co? Ale jak tą dorożką przypiszczał, jak dał. Nie uwierzycie, ale jak dał piska ognia tutaj, to aż ślad jest normalnie. To są takie wariaty pędzące.
Când dau drumul la ambreiaj și patinează.
O, kurwa, zobaczcie, jak on idzie, ten kurwa idzie jak... <laughs> Kurwa mać, ale kot.